Mogłoby się wydawać, że Bękart to długa opowieść o sadzeniu ziemniaków. W rzeczywistości jednak ten film skrywa w sobie o wiele więcej. W rolę weterana wojennego, który postanawia zbudować kolonię na nieurodzajnych wrzosowiskach jutlandzkich, wciela się nie kto inny jak Mads Mikkelsen.
Udbygge Kongens første koloni derude.
Postać charyzmatyczna, gwiazdor takich filmów jak Casino Royale, Fantastyczne Zwierzęta, Hannibal, Na rauszu czy ostatnia część Indiany Jonesa.
Men har Gud netop ikke sat mennesker skabe civilisation?
Gud er kaos. Livet er kaos.
Nej, krig er kaos. Men vinderen er den, som kan finde ud af at kontrollere kaos.
Pod warstwą niewdzięcznej w uprawie ziemi, na której mogą wyrosnąć jedynie kartofle, kryje się opowieść o odwadze, zaangażowaniu, klasowości, miłości i nauce przyznawania się do błędów.
Hold op med at tale om kongen, som om du kender ham.
To film zarówno o ucieczce przed własnymi demonami, jak i o ignorancji, która staje się mądrością głównego bohatera.
Kommer til at lykkes med at opleve din koloni derude?
Hvis du bekriger ham, så risikerer du alt.
Schenkel stopper ikke, før han har vundet.
Jeg har brug for dig.
Du vil bare have din adelige titel, så du kan mænge dig med de fine folk.
Jeg må væk.
Z ilości pozytywnych opinii wynika, że Bękart to najlepszy film w karierze Mikkelsena, chociaż ja sam złego filmu z jego udziałem jeszcze nie widziałem. Ten duński kandydat do Oscara, doceniony przez Europejską Akademię Filmową, zdecydowanie zasługuje na naszą uwagę, dlatego zapraszamy Państwa do Kina Radość w ramach cyklu Kino Konesera już w najbliższy wtorek na godzinę 19.